Biuro Nieruchomości Wersal ma przyjemność przedstawić Państwu mieszkanie przy ulicy Heroldów na Bielanach o powierzchni osiemdziesięciu trzech metrów w cenie pięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych plus dodatkowo dwadzieścia tysięcy złotych za garaż w garażu podziemnym. Mieszkanie składa się z dużego salonu z prześwitem na kuchnię widną, garderoby, przedpokoju, łazienki, W C i dwóch pokojów. Mieszkanie jest w dobrym stanie, można zamieszkać bez żadnych inwestycji. Duża przestrzeń. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon pięćset trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, stacjonarny dwadzieścia dwa czterysta dziewięć osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, strona internetowa w w w kropka wersal nieruchomości kropka com kropka p l. Jesteśmy na Facebooku w w w kropka facebook kropka com łamane na wersal kropka p l. Uwaga! Oferta korzysta z promocji, kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika, pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, jestem do dyspozycji. Proszę dzwonić. Dziękuję.